Witam was wszystkich w moim pierwszym, pierwszej zapowiedzi. Zapowiedź jest w Minecrafcie, siemanko. I to jest właśnie ym, zapowiedź w Minecraft. Będę nagrywał właśnie serię Minecraft Escape'y. Oraz będę nagrywał Team Fortress dwa, ale z Wysypy Brothers, jeśli się uda mi. Need for Speed Underground oraz Mass Effect, tak. Yy, więc yy, widzicie już mój, mój skin? Tak, widzicie? Więc tak. Yy, za niedługo będę to wszystko nagrywał. Będzie fajnie. Tu mamy ten sałasik mój. To była włączona skrzynka, ale wziąłem. Wstawimy ją gdzieś. No, tak więc. Yy, piszcie w komentarzach, proszę was. Piszcie w komentarzach wszystkie opinie, jakie chcecie wyrazić. Yy, ja nie będę zgłaszał niczego jako spam, ani nic. Więc piszcie w komentarzach, będzie fajnie. Co chcecie, żebym jakie serie nagrywał. Więc tak. Ja się z wami żegnam. Taka, taka króciutka zapowiedź. Się żegnam z wami. Tygrysek taki fajny. Pa, pa. Żegnajcie. Do zobaczenia w pierwszym odcinku z jakiejkolwiek mojej serii. Macham wam teraz.